Ostatnio zakupiłem sobie kamerkę do testów, nie była droga, więc mówię, przyda się. siedemdziesiąt maj w wersji M trzysta dziesięć, podobno jakaś tam nowsza wersja od M trzysta, dwieście czterdzieści, dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, jakoś tak. Kamerka ma możliwość ty-, tylko filmowania z przodu, reaguje na jakieś tam komendy głosowe, wydaje polskie komendy głosowe, nie ma monitora, trzeba wszystko ogarniać z aplikacji na smartfona. Nie mam niestety radia Android, żeby przetestować, czy na przykład z radiem Android by się połączyła. Natomiast powiem Wam dzisiaj, jak poprowadziłem kable, żebyście Wy mogli wiedzieć, jak to zrobić. Teraz tak, kamerka umieszczona tutaj, w tym miejscu obok, e, obok tego małego lustereczka, którego tutaj nie ma. E, tu powinno być takie małe lustereczko wsteczne, który, w którym się dzieci ogląda z tyłu. E, I teraz tak, y, otwieramy, znaczy zamykamy sobie nasze słoneczko od kierowcy i to jest zaraz tutaj za słoneczkiem, a łap tutaj, o, zaraz za słoneczkiem jest miejsce na tą kamerę. To jest najlepsze miejsce, bo sprawdziłem wszystkie inne miejsca, między innymi, e, między innymi tutaj przed czujnikiem deszczu, tutaj przy lusterku, tu wszystko nie pasuje, nigdzie nie pasuje, to jest najlepsze miejsce. No wy może znajdziecie sobie lepsze, natomiast no ja uznałem, że to jest najlepsze. I słuchajcie, teraz tak, mocujecie to tutaj, o, łap mi tutaj zoom pięknie. Zobaczcie, tutaj trzeba, jak zdejmiecie to lustereczko, to tutaj w środku jest y, klucz Torx. Y, odkręcacie i zdejmujecie to. Tutaj trzeba wywiercić taki mały otworek w tym plastiku i pod tym plastikiem jest jeszcze jeden plastik, gdzie trzeba będzie w dolnej części wy-, wy-, wywiercić tam mały otworek, żeby przeszedł kabel. Następnie jak to zdejmiecie, to tu Wam schodzi ten plastik środkowy, którym idzie kabel do czujnika deszczu, czujnika światła i tak dalej. I tutaj macie, tutaj macie plastik od światełka. Więc tak, ten plastik od tego światełka tutaj w tych miejscach schodzi na takie wciski, ale na środku pod, pod światełkiem jest Torx. Jeżeli chcecie cały ten plastik zdjąć do tego, żeby poprowadzić kabel, to musicie zdjąć tutaj to światełko wewnętrzne delikatnie. Jak zdejmiecie tą szybkę, to tutaj w tym miejscu znajdziecie, znajdziecie takie dziurki E, takie prostokątne otwory, e, w których trzeba pociągnąć za takie blaszki, e, które trzymają to światełko wewnątrz, bo jak będziecie tak wyjmować to, to od tej strony to są takie zaczepy, które tu wchodzą, a, a od tej są takie blaszki, które trzymają to światełko w górze. Więc jak będziecie tak wyciągać to po prostu do dołu, to wygniecie te blaszki, które tu są. Więc jak zdejmiecie ten górny, te, to szkiełko, ten plasticzek od światełka wewnętrznego, to tutaj w tym miejscu macie dwa prostokątne otworki, gdzie tam można czymś tam, jakimś drucikiem albo czymś pociągnąć za, za te blaszki i to światełko wam wyjdzie. U mnie jest tylko jedna wtyczka do światełka, chociaż miejsce na, jest na kilka, nie wiem, może tam jeszcze do czegoś innego. I tutaj na środku macie też jednego torksa i wtedy wam to całe schodzi. Teraz tak, ja tu poprowadziłem sobie tędy, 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 tutaj przez ten tunel, tu tędy, tu lewą stroną poszedłem, a łap ostrość. O, chyba nie złapię ostrości. A tutaj poszedłem, tu poszedłem sobie tędy, tędy, tędy. Tu bokiem, tego nie ruszałem, nie odklejałem, nie odkręcałem, nic nie robiłem, bo tutaj da się tam włożyć, lekko odgiąć yy, palcami i włożyć tam kabel. Jakby złapał ostrość, to byłoby fajnie. Ale tak to jest, jak się telefonem nie doświetla niczego. I tędy poszedłem tu i tutaj sobie wszedłem, o tutaj tędy, bo to też ładnie się odgina delikatnie. I tu już po gumce, gum, gumką, gumką szedłem uszczelką od drzwi. I tu sobie zszedłem na dół. E, I jak sobie zszedłem na dół, to tak, ten boczek tutaj wam się zdejmuje, na zaczepy on jest. I e, zdjąłem sobie tutaj tą osłonę. I tutaj macie złącze O B D dwa. Ja tutaj po kupnie auta, znaczy dopiero wczoraj, ja kupiłem auto jakiś czas temu, dopiero wczoraj zauważyłem, że tutaj ktoś mi zamontował moduł Blue Boxa, czyli moduł G P S-a antywłamaniowy i przy okazji wyprowadził kable. Więc ja już miałem po problemie, bo potrzeba było masę, więc masę złapałem gdzieś tutaj tam na dole, znaczy była złapana gdzieś tam do blachy i tutaj mi ktoś wyprowadził kable właśnie do tego modułu Blue Box, to ja moduł wywaliłem i wykorzystałem te kable. Natomiast z tego, co zauważyłem i co jest dla mnie dziwne, to ktoś się podłączył pod złącze O B D dwa. I czemu dziwne? Dziwne jest to, bo według specyfikacji O B D dwa nie ma plusa po włączeniu stacyjki, a mimo to ktoś się tu podłączył, więc wnioskuję, że plus po stacyjce jest. Także sprawdźcie sobie dobrze O B D dwa, poszukajcie, być może podłączycie się do O B D dwa od tamtej strony. No mi się to udało, bo już miałem gotowy, gotowe kable po tym module Blue Box, także temat jest dość prosty, kable sobie szły, nie widać i tyle.